Co jest?
Dobra, udajemy bota, oni tu są na mnie.
Ja! O, kozak, nice.
Ja pierdziu!
Ja pierdolę.
Siemanko, dzisiaj będziemy udawać nowego bota w Fortnite i słuchajcie uważnie, bo to jest ważne. Smalczyk będzie musiał zebrać ekipę widzów, a ja będę musiał go ze stream snajpować. Smalczyk wtedy nabierze ich, że pewna sekwencja aktywuje bossa. Wykona tą sekwencję wraz z widzami oraz pójdzie na miejscówkę heavy snajperek, gdzie ja będę czekał już jako nowy boss. Oczywiście, jak zawsze, dwa tysiące łapek w górę w pierwsze piętnaście minut to kupuję sto tysięcy fałdolców i rozdaję je dla widzów. A dziesięć tysięcy łapek to oczywiście kolejny odcinek z tej serii. Jeśli nie zostawisz łapy w ciągu pięciu sekund, to oznacza, że nabrałbyś się na tego trolla, a ja zapraszam już do oglądania. Dobra, słuchajcie widzowie, najtrudniej się było ze stream snajpować, pomagał mi Aibron, bo już się nie dało później. Dobra, my bierzemy sobie broń bota i ustawiamy się tutaj. Aibron, ty możesz sobie iść w ogóle już gdzieś, tylko nie zabij przypadkiem chłopaków naszych do trollowania. Drugą stroną, a ja tu będę chodził sobie movement bota activated i czekamy na ludzi, którzy przyjdą ze Smalczykiem. Nie mów tego na Discordzie.
Ten na lewo musi patrzeć w lewo, ten na prawo w prawo, a ty na środku musisz taniec tańczyć, Bambika.
Problem.
Dobrze patrzycie i ty musisz taniec zrobić, dobra.
O jest.
I teraz ty Loczek i ty Maluch musicie podskoczyć. I musicie jakiś taniec wykonać razem, dogadajcie się.
No to może...
Masz Tegdela?
Taki sam?
Co mam?
Tak, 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 taki sam.
Eee...
Tegdela masz?
Nie mam, a masz nieustająco da...
Liwość. Albo...
Ma ktoś siadaj?
Ja mam, ja.
No chłopcy, ale w kiblu to niehigieniczne.
Jest!
Ty, jest!
Jest!
Kogo?
Co jest?
Bot!
E, bez kitu! Działa!
Co jest?
E.
Dobra, udajemy bota, oni tu są na mnie.
Ja! O, kozak, nice.
Ja pierdziu!
Ja pierdolę.
Wiemy jaki pada.
Łocie panie!
No, działa.
No, tańczymy dla bota Tegdela.
Ale i tak pewnie potem przyjdzie jakaś aktualizacja i nie będzie.
Uderzy?
Ej, a Smalczyk, Smalczyk, zabij go, zobacz, jak on się nazywa.
On ma sto H P.
No!
Patrz ty!
O kurde!
Małpa!
Mogę go zabić, Smalczyk?
Ej.
Ja, ja się tego, zabijamy go czy czekamy? Ty podniósł!
Nie.
Podniósł bandaż! Leczy się!
Ej, ma!
Dobra, leczymy się.
Jezus Maria, Smalczyk, ja cię po prostu...
Ej, ciekawe co on...
Co? Jest, what jest?
Ej, czekaj, można go zabić, zobaczymy jaka nazwa?
Ej, nie, no ale nas trollowali.
Ale takiego gracza nigdy nie był, no to typek był!
Ale jest taki skin, to jest edycja do tego, do, e, to, do, nie wiem czego, do, na pewno nie do Arbuza.
Ale przecież jak ten typek tu się znalazł?
Ej, ja nie wiem, ale bym się nie bił z wami.
Dzień dobry, chłopaki.
No.
Elo.
To on!
No Jezus,
<laughs>
No i jak?
Patryczek!
Dzień dobry, chłopaki.
Ja wiedziałem, spokojnie.
No nie!
Ja się domyśliłem, że to musi,
<laughs>
Tu rogalik!
musiał być to jakiś...
Witam, witam, chłopaki. Cześć, cześć.
Ale jak on wbił, Rogalik? Jak ty wbiłeś?
Co
Robi.
<laughs>
No nie, no znowu sprankował. Tak mi smutno.
Pranked boys! Sami widzieliście, że jest to super dobre i ludzie się nabierają, natomiast na jednym nie poprzestaniemy i lecimy sobie po prostu dalej. Najgorsze w tym jest to, że ja nie wiem, co oni mówią, więc nie możecie widzieć mojej reakcji na bieżąco, ale no, była mega, naprawdę. Dobra, słuchajcie widzowie, jest godzina chyba trzecia, nie wiem która nawet, ale to już jest, nie wiem, milionowa próba i chyba to ostatni raz dzisiaj zrobimy i idziemy po prostu na bossa. I próbujemy... Oj, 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 tutaj bosika trzeba było zabić, bo magierka, niestety. Ale dobra, wchodzimy. Chwila, chwila, jestem gotowy. Daj mi kałaszka, dziękuję. Dobra, jestem ready. Dobra, movement bota załączony i my czekamy na ludzi.
Dobra, dawajcie. trzy, dwa, jeden, go.
<laughs> To nie mogę, to jest przepiękne, co ty robisz, Smalczyk?
Niszczcie auto. Dobra, i powinno zadziałać. Dobra, chodźcie.
Okej, dobra, czekamy, już tu idą.
Chodźcie.
Powiedz, żeby nie bili mnie instant.
Idę pierwszy, bo jestem najlepszy tego.
Jak coś, nie bij tych, tego bossa. Nie bij tego bossa, bo on jest nie ten, niewra- niewrażliwy.
Jest jakiś idiota! Ty idioto!
Nie bij go.
Widzisz go? On się kameruje!
No ja go widzę. Ty, to jednak działa ten glitch.
On się kameruje. <laughs> Działa glitch, jakiś boss jest.
<laughs> Matix, co powiesz?
Idiota.
Czy nic nie powiesz?
Pan, pana to czajcie.
Uciekaj.
Nie, nie zabiję.
Ale lód! O!
Bo jakby nie patrzyłem, bo chcę nagrać na YouTube'a reakcję na tego bossa, jak on w ogóle jest.
Halo, halo, słychać mnie teraz?
O, git, tak, tak, tak. Jakuza, musisz tą skałkę zniszczyć na trzy cztery i wtedy każdy z nas musi zniszczyć, każdy ma skałkę jedną. I wtedy zadziała glitch. Dobra, gotowi?
<clears throat> Tak.
trzy, cztery.
Fake.
Dobra, ktoś do nas idzie chyba. Dobra, dobra, są na dole, są na dole, są na dole.
Nie no, nic nie ma. Ty, chodzi tu, patrz!
I uwaga.
Co jest grane?
Dobra, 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 widzicie pewnie ekran Smalczyka teraz.
I serio? Co jest?
Da się go zabić?
Nie wiem, chyba tak.
A to był gracz chyba. To był gracz.
Jak to gracz?
Nie. To gracz chyba. Jest tak.
Czemu ten gość ma patryczek botnik? Ten gość.
Który gość?
Ten, co go zabiłeś. Ten, który go zabił.
Nie. O, a on był a, anonimowy chyba. Ja mam fraga z niego, gościa.
U mnie był... U, u mnie to był jakiś patryczek bot.
O. Dobra, to był gracz sto procent.
Aha, dobra.
Jest.
To chodzi o tego? O kurde. <laughs> No nie.
To zabijamy go? Zabijamy go? No to co, zabijamy go?
Dobra, słuchajcie, jest szósta rano, jak kończę to montować i nagrywać. siedemnaście godzin ponad. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie, dzięki bardzo Smalczyk i Aibron za pomoc. A na koniec jeszcze <laughs> konkursik dla was na skina Ninja, bo widziałem, że właśnie wleciał do sklepu. Więc jeżeli chcecie go wygrać, to po prostu strzelcie łapkę, komentarz oceniający ten film, czy wam się podobało. Ponad siedemnaście godzin nagrywek za nami. <laughs> Już nawet miałem moment, że chciałem ustawić jakieś, jakiegoś trolla, ale nic nie jest ustawiane, macie wszystko tak jak jest. Trzymajcie się i do zobaczenia później. Narka!